Uwaga, naciskamy i sprawdzamy, co w środku się znajduje. Mamy, słuchajcie, 6 rzeczy. Mamy 6 rzeczy, czyli będzie nowa postać. Zanim przejdziemy do dzisiejszego otwierania boksów Brawl Stars, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jesteście nowi, bo założyłem się ze swoją dziewczyną, że do końca kwietnia damy radę dobić 100 tysięcy subów. Natalia mówi, że to niemożliwe, ja mówię, że bez problemu nam się uda i mam nadzieję, że pomożecie mi udowodnić Natalii, że się myli. Wystarczy, że zasubskrybujecie teraz mój kanał, a wtedy bez problemu dam radę 100 tysięcy subów do końca kwietnia dobić. A póki co przechodzimy do dzisiejszego niedzielnego unboxingu. Teraz już oficjalnie siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim drugim gamingowym kanale. Mamy dzisiaj niedzielę, koniec tygodnia i w związku z tym standardowo otworzymy, słuchajcie, skrzynki, które w ciągu całego tygodnia udało mi się zebrać. No dobra, przyznam wam się, że ten odcinek będzie leciutko oszukany, bo tak naprawdę nagrywam go nie w niedzielę, tak jak zwykle, tylko w piątek. Dzisiaj w momencie, gdy to nagrywam, jest piątek, wy to oczywiście widzicie w niedzielę, ale z racji tego, że ja nagrywam to w piątek, no to niestety skrzynek w dzisiejszym odcinku będzie trochę mniej. Wszystko dlatego, że na weekend jadę do Warszawy, nie będę mógł zabrać ze sobą całego studia, nie będę mógł zabrać ze sobą sprzętu, więc muszę niestety nagrać to trochę szybciej, ale z racji tego, że w tym tygodniu będzie trochę mniej skrzynek, chociaż będzie ich 26, więc to też nie jest jakoś mało, to w przyszłym tygodniu, w przyszłą niedzielę tych skrzynek będzie na pewno dużo więcej i podejrzewam, że w przyszłą niedzielę będziemy mieli rekord, jeśli chodzi o liczbę otwieranych skrzynek. Zostawić lajka pod tym filmem, zasubskrybować mój kanał i to jest chyba najważniejszy punkt, bo do końca kwietnia lecimy po 100 tysięcy subów i poza lajkiem oraz subem na dole napiszecie jakikolwiek komentarz. A ja póki co witam was na moim koncie, na którym, jak widzicie, udało mi się zebrać jednego big boxa, do tego 20 zwykłych brawl boxów, ale poza tym, moi drodzy, kupimy sobie dzisiaj ofertę, która wyskoczyła nam za wbicie 50 levela i w której to ofercie mamy 2 megaboxy, 100 gemów oraz 2000 monet. Gemy z tej oferty, czyli 100 gemów, wydamy, moi drodzy, na big boxy. Zastanawiałem się, czy kupić megaboxa, czy kupić big boxy, ale kupimy, moi drodzy, zamiast jednego megaboxa 3 big boxy, czyli w dzisiejszym odcinku otworzymy łącznie 2 megaboxy, do tego 4 big boxy oraz 20 zwykłych brawl boxów. Okej, zakup został pomyślnie sfinalizowany, oferta za 50 poziom jest już, słuchajcie, kupiona, jak widzicie, 100 gemów właśnie trafiło na moje konto, piękny widok. Do tego 2000 monet, czegoś takiego jeszcze w Brawl Starsach nie widziałem, bardzo fajnie, monety oczywiście się przydadzą, ale to co najważniejsze to, moi drodzy, megaboxy, do których teraz przechodzimy. Trzymajcie mocno kciuki, żeby w dzisiejszym odcinku udało się trafić jakąś nową postać. Mam pewną wymarzoną postać, o której wam jeszcze nie powiem, którą chciałbym w dzisiejszym odcinku trafić. Zobaczymy, czy się uda. Ja w takim razie, moi drodzy, otwieram pierwszego megaboxa i uwaga, sprawdźmy, co w nim będzie. 5 rzeczy, czyli nowej postaci nie ma, ale mamy 198 monet, do tego do Broka 11 punktów, do Dynamike'a 20, do Daryla 25, do Penny 30, do Rico 50 aż.
I do tego 3 event tickety. Ale czas, moi drodzy, na kolejnego megaboxa. Drugi megabox w tym openingu. Uwaga, naciskamy i sprawdzamy, co w środku się znajduje. Mamy, słuchajcie, 6 rzeczy. Mamy 6 rzeczy, czyli będzie nowa postać. Nie wierzę, kolejna nowa postać. Ostatnio udało mi się trafić, słuchajcie, nową postać, którą była Penny. W tym odcinku wydaje mi się, że trafię jakąś mityczną postać. Takie mam przeczucie, ale zaraz zobaczymy. Mamy 177 monet, do tego do Shelly 10 punktów, do Poco 16 punktów, do Penny 24 punkty, do Barleya 30 punktów, do Brocka 65 punktów i uwaga, nowa postać jest w końcu! Mam, moi drodzy, Franka. Strasznie się cieszę, nie jest to co prawda mityczna postać, tak jak przeczuwałem, ale mamy w końcu drugiego Epic Brawlera, którym jest Frank. Ja Franka do tej pory nie miałem, strasznie chciałem go mieć, bo no denerwowało mnie po prostu, że go nie mam. W końcu, jak widzicie, udało się go trafić i zwróćcie uwagę, jak Frank się cieszy, że w końcu go mam. Lecimy w takim razie dalej, do tego jeden event ticket oraz 11 gemów. Ja, moi drodzy, z dzisiejszego unboxingu jestem już zadowolony, otworzyliśmy dopiero 2 z 26 skrzynek, a tak naprawdę ja już mam to, co chciałem. No ale dobra, mamy 128 gemów i te gemy, moi drodzy, wydamy teraz na 3 big boxy. Nie kupię 4 big boxów, pomimo tego, że stać mnie na 4 big boxy, bo chciałbym kupić sobie tego token doublera, który jest po lewej stronie. Także kupimy dzisiaj 3 big boxy tego token doublera, a potem będziemy to wszystko otwierali. Chociaż w sumie kupując big boxa od razu trzeba go otworzyć, także nie ma co zwlekać, naciskamy i uwaga, co my tutaj mamy? 3 rzeczy, 81 monet, do Piperki 13 punktów, do Poco 14 i do Nity 20 oraz token doubler. Super, to był pierwszy kupiony Big Box, lecimy dalej, uwaga, kupujemy go i sprawdzamy, co w środku będzie. Mamy ładowanie, może to znak, że będzie nowa postać, ale szczerze mówiąc wątpię. Uwaga, naciskamy i mamy 66 monet, do tego do Karla 13 punktów, do Bulla 23 oraz 3 event tickety. Dobra, w takim razie czas na kupienie ostatniego Big Boxa, ale to jeszcze nie będzie ostatni Big Box w tym odcinku, bo mam jeszcze jednego za Star Tokeny. Otwieramy sobie kolejnego, trzeciego Big Boxa, mamy 3 rzeczy, więc nowej postaci nie ma, ale mamy punkciki do Franka, którego dzisiaj odblokowałem, mamy punkty do Spike'a, super, to też się przyda i do tego punkciki również do Jessie, a poza tym 5 event ticketów. No dobra, więcej nie będziemy, słuchajcie, Big Boxa kupowali, kupimy za to sobie token Doublera, wydamy na to 29 gemów, mamy, jak widzicie, tutaj token Doublera w liczbie 1000, także to nam na pewno się przyda. No i teraz czas otworzyć, moi drodzy, 10 Brawl Boxów, potem otworzymy tego jednego Big Boxa, potem znowu 10 Brawl Boxów, no i zobaczymy, ile rzeczy uda nam się zebrać. Lecimy, pierwszy Brawl Box, uwaga, otwieramy i co my tu mamy? 16 monet i do Shelly 7 punkcików, poza tym do Barleya 7 punktów i bez bonusa. Drugi Brawl Box, uwaga, sprawdźmy, co my tu mamy. 30 monet, do Colta 4 punkty, do Poco 10 punktów, no i to wszystko. Trzecia skrzyneczka, sprawdźmy, co tym razem, 50 aż monet, dobra. Do Karla 6 punktów, do El Primo 10 punkcików, także jest fajnie. Czwarta skrzynka, sprawdźmy, co tym razem, 16 tylko monet, trochę mało, do Penny 5 punktów, Do Franka znowu punkciki, także bardzo się cieszę. Super, będę mógł go od razu ulepszyć oraz jeden event ticket. Piąta skrzynka przed nami, trzymajcie, moi drodzy, mocno kciuki, strzelcie lajka, jeśli jeszcze go nie strzeliliście, chociaż wypadła mi nowa postać, więc musieliście strzelić już wtedy, gdy was o to prosiłem. Ale sprawdźmy, co my tutaj mamy. 50 monet, do tego do Shelly 6 punktów, do Jessie 6 punktów, także całkiem spoko. Szósta skrzynka, moi drodzy, jeszcze 4 skrzyneczki i będziemy otwierali Big Boxa. Tutaj 14 monet, do Daryla 6 punktów, do Franka znowu punkty, tym razem 7. Siódma skrzynka przed nami, uwaga, sprawdźmy, 21 monet, do Colta 4 punkty, do El Primo 15 punktów oraz jeden event ticket. Jeszcze 3 skrzynki przed Big Boxem, uwaga, otwieramy sobie tę skrzyneczkę, 14 monet, do tego do Dynamike'a 8 punktów, do Nity 8 punktów, no i to wszystko. Dwie skrzynki do Big Boxa, uwaga, sprawdźmy, co w tej, 15 monet, do Colta 6 punktów, do Piperki 7 punktów oraz aż 3 event tickety, fajne. Czas więc na ostatnią skrzynkę przed Big Boxem, uwaga, sprawdźmy, co tym razem. 14 monet, także nie za wiele, El Primo 4 punkty, Piperka 8 punktów. No i dobra, czas, moi drodzy, na ostatniego Big Boxa w tym odcinku, ale nie ostatnią skrzynkę, bo po otwarciu Big Boxa będziemy jeszcze 10 zwykłych Brawl Boxów do otwarcia. No a pamiętajcie, że z każdej skrzynki tak naprawdę może wypaść nam jeszcze nowa postać. Ale zobaczmy, czy w Big Boxie faktycznie nowa postać będzie. Otwieramy i co my tu mamy? No niestety, 56 monet, do Nity 12 punktów, do Bulla 39 punktów i bez bonusa. W takim razie czas na ostatnie 10 skrzynek. Uwaga, otwieramy sobie 10. skrzynkę, zobaczmy, co my tu mamy. 18 monet, do Penny 4 punkciki oraz do Piperki 5 punktów. Dziewiąta skrzynka od końca, sprawdźmy. 13 monet, do Barleya 10 punktów, do Piperki 10 punktów. Kolejna skrzynka, uwaga, tym razem ósma. 30 monet, do Franka 5 punktów, znowu punkty do Franka i do Penny 10 punktów. 7 skrzynek zostało do końca, uwaga, otwieramy sobie, zobaczmy, co tutaj. 12 monet, do Shelly 6 punktów oraz do Jessie 6 punktów, a do tego jeden event ticket. Jeszcze 6 skrzynek, jeszcze 6 szans na wydropienie nowej postaci, sprawdźmy, co tutaj. 30 monet, do El Primo 5 punktów, do Tary 7 punktów i 5 gemów. Właśnie tak sobie pomyślałem, że dawno nie było gemów i proszę bardzo, są. 5 skrzynek, moi drodzy, zostało, uwaga, zobaczmy, co tutaj. 30 monet, do Dynamike'a 6 punktów, do Rico 6 punktów. 4 skrzynki, uwaga, zobaczymy, co tym razem. 18 monet, do Dynamike'a 6 punktów, do Barleya 15 punktów oraz token doubler, znowu, fajnie, ale będę miał, słuchajcie, za tydzień skrzynek. Przedostatniej skrzynce 18 monet, do Rico 4 punkciki, do El Primo 6 punktów oraz jeden event ticket. No i zostały nam ostatnie dwie skrzynki, to jest, moi drodzy, skrzynka przedostatnia, uwaga, otwieramy ją. No niestety, 19 monet, do Karla 6 punktów, do Franka znowu 8 punktów, ale Franka, słuchajcie, ulepszymy. No i czas na ostatniego Brawl Boxa w dzisiejszym odcinku. Strzelcie, moi drodzy, naprawdę lajka, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Chociaż podejrzewam, że każdy z was już tego lajka dawno zostawił. Otwieramy tę skrzynkę i uwaga, sprawdźmy, czy będzie nowa postać. Szczerze mówiąc wątpię, ale kto wie, zobaczymy. Chyba nie. 50 monet, do tego do Spike'a 4 punkciki, do Jessie 15 punktów, no i niestety nawet bez bonusa. No dobra, co prawda wszystkie skrzynki otworzyliśmy, ale mamy 3000 ponad monet, więc warto byłoby te monety wydać. Postać, którą na 100%, słuchajcie, dzisiaj ulepszymy, To Frank. Franka zmaksujemy najbardziej jak tylko możemy, ale dodaliśmy mu aż cały jeden level. No dobra, pójdźmy sobie więc do kolejnych postaci. Kogo można tutaj, słuchajcie, zupgrade'ować? O, Bulla moglibyśmy, słuchajcie, do levela 7. Dobra, Bull ma już level 7. Weźmy sobie również, ulepszmy tutaj, powiedzmy, Piperkę. Dobra, Piperkę też możemy sobie ulepszyć, Karla możemy ulepszyć. Wiecie co? Wydaje mi się, że chyba każdego damy radę ulepszyć. Zobaczymy tylko, jak bardzo. Dobra, Penny też już została ulepszona. Mamy, słuchajcie, Rico. Okej, Rico też dostał małego boosta. Dynamike'a, moi drodzy, jeszcze możemy ulepszyć, także Dynamike niech też coś z tego grania ma. Broka również możemy sobie ulepszyć. Zobaczmy, kogo jeszcze mamy. Nitę mamy za 480 monet. Nita jest również ulepszona. No i jak widzicie, moi drodzy, kolekcja 18 brawlerów póki co ulepszona tak bardzo, jak mogę to zrobić. A z mojej strony to by było na tyle. Raz jeszcze przepraszam, że w dzisiejszym odcinku było trochę mniej skrzynek, no ale tak jak mówię, musiałem nagrać ten materiał w piątek. Z racji tego, że teraz nagrywamy szybciej, to w przyszłym tygodniu będzie tych skrzynek, podejrzewam, rekordowa ilość, tym bardziej, że mamy mnóstwo token doublerów. Podejrzewam, że za tydzień otworzymy około 50 skrzynek z całego tygodnia, także koniecznie subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić, no i żeby pomóc dobić 100 tysięcy subów do końca kwietnia. To tyle, raz jeszcze dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku.